Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a to będzie bardzo króciutki filmik o tym sklepie, który został ponoć odświeżony. Także po wejściu do sklepu na serwer testowy zobaczycie coś takiego. No i generalnie jakieś duże odświeżenie to byłaby spora przesada, tak naprawdę zostały zmienione dwie rzeczy. Pierwszą rzeczą są okruchy żywiołów tutaj. Jeżeli dobrze pamiętacie, to okruchy żywiołów były wcześniej wyżej i był limit 3 razy, czyli mogliście sobie kupić jeden raz, odświeżyć następnie tutaj dwa razy i kupować 3 razy dziennie maksymalnie. Teraz można to robić nieograniczoną ilość razy, więc jeżeli taka wasza wola, to możecie sobie odświeżyć ten sklep nawet i 10 razy czy ile, no i kupować sobie te okruchy żywiołów, aczkolwiek to się nie opłaca oczywiście, no bo koszt diamentów jest coraz większy, no i z każdym razem będziecie musieli płacić coraz więcej diamentów. Drugą taką zmianą, chyba najbardziej istotną, jest po prostu nowy przedmiot Arcane Staff. No i ten Arcane Staff służy do wyciągania tych perków. Jeżeli sobie pójdziecie tutaj do Mrocznego Lasu, Ghoulish Gallery, to pokazywałem generalnie przy okazji omawiania tego systemu nowego, tej rozgrywki. Jeżeli wejdziecie sobie w Mystic Cage, to możecie sobie losować tutaj za pomocą Arcane Staffów. No i generalnie, co najbardziej chyba uderzyło w ludzi, to jest cena. Jeden Arcane Staff za 300 diamentów, czyli żeby mieć 10 takich Arcane Staffów, trzeba wydać 3000 diamentów. Można to robić 3 razy dziennie generalnie, więc 3 takie Arcane Staffy wyciągniemy stąd dziennie i według mnie na pierwszy rzut oka to się średnio opłaca, bo w tej grze jest wiele innych wydatków, nawet zwykłe summony, jeżeli potrzebujecie jakiejś postaci. Mamy jeszcze astrologa przecież, są inne wydatki, kamienie fioletowe można kupować, niektórzy kupują rdzenie żywiołów, niektórzy kupują przynęty. Teraz doszedł jeszcze kolejny item i to takie troszkę jest, no nie wiem, wkurzające, no bo mamy przede wszystkim jeszcze ten głupi system, o którym pisaliście też w komentarzach i o którym ja mówiłem, że za każdej zmiany takiej kolekcji musimy zapłacić 100 diamentów, co jest bezsensownym zresztą krokiem, więc mam nadzieję, że to usuną czym prędzej. Także mamy przyspieszenie, możemy sobie przyspieszyć zdobywanie tych kolekcji za pomocą płacenia oczywiście, bo w żaden inny sposób tego nie zrobimy. Chyba że będziecie mieli ogromnego farta do perków i wyciągniecie mnóstwo legend, no to wtedy może troszkę się przyspieszy ten proces. Ale generalnie musimy wykupić przepustkę, później musimy płacić 100 diamentów, żeby w ogóle zmieniać sobie te kolekcje i tutaj problem będzie największy na kampanii, bo przypominam, że artefakty i kolekcje bardzo często się wymienia przy progresie, więc jeżeli będziecie chcieli progresować hardkorowo, dużo jednego dnia, no to takie zmiany będą problematyczne, bo raz, że będzie to kosztować 100 diamentów, dwa, że statystyki będą całkowicie inne niż u innych osób, więc na przykład może się zgadzać kolekcja, ale niekoniecznie będą się zgadzały statystyki na tej danej kolekcji, więc to też będzie problematyczne dla kopiowania drużyn z kampanii, a później jest to bardzo pomocne kopiowanie, bo jak jest 5 formacji na rozdziale, nie wiem, 50, jest coraz trudniej, trzeba mieć konkretne postacie, konkretne artefakty, konkretne kolekcje pewnie będzie trzeba mieć w przyszłości. No i dodatkowo jeszcze sam koszt Arcane Staffa to 300 diamentów, co jest według mnie dosyć sporym kosztem. Swoje opinie oczywiście możecie w komentarzach wyrażać, jeżeli macie taką ochotę. Ja wam bardzo dziękuję za obejrzenie tego króciutkiego filmu. Pisałem na społeczności, co i jak u mnie i dlaczego nie będzie teraz streamów, więc polecam tam zajrzeć, jeżeli jeszcze nie widzieliście wpisu na społeczności na YouTubie. Życzę wam oczywiście miłej, przyjemnej, spokojnej niedzieli. No i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.